Mówię o sobie alkoholiku, bo lubię, ale nie lubię ludzi, którzy pracują. Ja wstaję o godzinie, której muszę wstać, idę do pracy i traktuję to picie jako przyjemność, a nie jako po prostu obowiązek czy mus. No to tym się różnię może. Tylko i wyłącznie tym mogę się różnić. A są ludzie, którzy po prostu muszą, bo inaczej nie potrafią pracować.
Że nie znają.
Nie należę do nich. No ale co ja mam zrobić? No zrobiłem już, poszło. O. Wiesz, no tak. Chciałem swojej żonie udowodnić, że zetnę te włosy. To wszystko.
10214, turn left, proceed direct Lima.
Ludzie byli znowuż odpychani, bici i oczywiście, że będzie na to, że pan Wiśniewski to zrobił. Nie jeden, nie drugi, nie trzeci, tylko Wiśniewski. No ważne, żeby w telewizji ładnie wyglądało. Wyglądało ładnie? No ja kocham ludzi, no i co z tego, jak mi dadzą do nich dojść? Widziałeś, jak długo szedłem? Bez zrozumienia, żadnego zrozumienia, Sylwester. Ty? 150 osób. Po prostu to oni są dla mnie ważniejsi niż te 4 miliony przed telewizorami. Nie wiem dlaczego, no kurwa, ale oni są. Żywi są. Wytłumaczyć, co to jest być gwiazdorem. Znaczy, że wychodzisz z założenia, że jeżeli czeka tam 400 osób, dajmy na to, to wychodzisz z założenia, że bardzo dobrze jest odejść i rzucić po prostu 10 pocztówek dla wszystkich, żeby się rozszarpali, czy postać godzinę i rozdać 200 pocztówek. Jak sądzisz? Hmm? Nie wiesz. No to ci gwiazdor powie. Zdecydowanie postać godzinę i rozdać 200, bo z 20 w ogóle nie ma co wychodzić. Więc troszeczkę szacunku dla ludzi. Dziękuję.
No czym ja byłbym bez ludzi? No dlaczego ja miałbym żyć? Dla tych telefonów z wytwórni? Dla panów, którzy krzyczą przechodź szybciej, ty pedale, bo po prostu my tutaj nie możemy opanować sytuacji? To <laughs> najgorsze to jest w tym wszystkim to, że ta cała banda nie widzi tego, że ci ludzie sami chcą. I ja chcę, i oni chcą, i wszyscy są happy. Kiedyś stałem z fanami w klubie w Miejskim Ośrodku Kultury w Pabianicach. Sprzedaliśmy komplety 2 po 200 osób w Pabianicach. Spotykaliśmy się z ludźmi. Wiesz, jak było fajnie? No bo zostawiali oczywiście ci tacy najbardziej zagorzali i z nimi można było pogadać. Tego już nie możemy teraz zrobić. Bo wszystkim się spieszy, wszędzie jest za mało czasu. Robimy... Jacek!
Daniel, czy wszyscy wiedzą, że nie ma SOS?
Bo ja nie jestem po prostu marionetką, w którą się wkłada baterię i wyskakuje i tańczy, mam to wszystko gdzieś. Jak dostajesz jajkiem od kibica Legii, czy tam Polonii, czy kogokolwiek, to każdego by rozbiło. Możesz przewrócić to w żart, ale w dalszym ciągu my jesteśmy tylko i wyłącznie ludźmi. Taka jest prawda. I dlatego skróciliśmy koncert. I myślę, że słusznie. Pomimo tego, że niektórzy sobie pomyślą, że jesteśmy... Już coś! Moją reakcję usłyszałeś zdecydowanie. Tylko od razu storpedowałeś, zanim jeszcze zdążyłem powiedzieć, że tobie się wydaje, że ona po prostu była niewystarczająca. A jaka miała być? Oni właśnie wszyscy by chcieli, żebym jak najszybciej. Co było na pierwszych stronach? Wiśniewski spadł z konstrukcji. To było coś. Przykro mi bardzo, że zawiodłem dziennikarzy, zawiodłem euforię.
No już bez tego sarkazmu, proszę.
No ale on, no wybacz, ale jesteśmy tylko i wyłącznie ludźmi. Nigdy nie było tematem, że Wiśniewski sprzedał 4 areny i przyszło w Poznaniu 25 tysięcy ludzi. Dajcie, palcie, pójdzie prosto w twarz. Nie zgwałciłem, nie okradłem się. A ja
Już dość tego odeszłego, mam już dość. Idźcie stąd. Mam już dość, więc dosyć tego. Mam już dość, pójdźmy stąd.
Jak patrzysz na Michała teraz, to co myślisz?
Co myślę? Myślę po prostu, że wiesz, z niczego zrobił coś, wiesz, ciężką pracą, zasłużył na to, co ma, wiesz. No i chciałbym, żeby miał jak najlepiej, no, proste.
Ja mam już dość, więc dosyć tego odeszłego.
Ja często myślę, nie?
Mam
Że właśnie jak do tego doszło, jak to się stało, bo wiesz, akurat robi to, co robi z tak, wiesz, dobrym skutkiem, nie? No udało mu się, jest dobrze, no, prawda?
Mam już dość, idźcie stąd.
No i co będzie? Będzie kolejny raz niezrozumienie, no. No. Będę znowu czerpał energię z ludzi.
Niezrozumienie?
A kto mnie rozumie, jak nie ludzie tylko? Akademia Fonograficzna? Wytwórnia? No kto? <laughs> No przestań. Nawet nie jestem pewien, czy ci, co ze mną grają, to wiedzą w ogóle, dlaczego ja to robię i o czym ja napisałem piosenkę.
Ich troje!
To ja chciałem zaśpiewać piosenkę.
Justyna.
I tak będzie tym razem. I tak będę opluwany przez środowisko. Już mnie nawet gówno interesuje, czy to się sprzeda, czy to się nie sprzeda. Już mam to w dupie wszystko, naprawdę mam to gdzieś. Robię swoje.